Od sad će me osvinavati sva potomstva,
Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, święte jest imię Jego.
jer velika mi djela učini svesilni, sveto je ime njegovo. Od koljena do koljena dobrota je njegova nad onima što se njega boje.
A Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenia nad tymi, co się Go boją.
Iskaza snagu mišiće svoje, rasprši oholite umišljaje, silne zbaci s prijestolja, a uzvisi nesnažne.
Ukazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych.
Gladne napuni dobrima, a bogate otpusti prazni.
Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił.
Prihvati Izraela slugu svoga, kako obeća očima našim, spomenuti svoje prema Abrahamu i potomstvu njegovu dovijek.
Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki.
Marija ostaše Elizabeti oko tri mjeseca, a onda se vrati
Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu.
riječ.
Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, drodzy wierni,
Isus je izrekao Oče naš, Gospa je izrekla veliča.
Jezus wypowiedział Ojcze Nasz, a Matka Boża wielbi. I nie ma piękniejszej modlitwy. Gdy tylko zaczynasz się tak modlić, stajesz się radosny. Wielbi dusza moja Pana. Czasami, gdy spowiadam, za pokutę zadaję, odmówcie Magnifikat. dziewięćdziesiąt procent mężczyzn mówi, co to jest. Słabo im to idzie, wydaje mi się, nie spotkali się z tym. Nie wielbią. Zgodnie z moją statystyką pięćdziesiąt procent kobiet i niektóre mówią, dobrze, proszę księdza, a inne mówią, co to jest, gdzie to mogę znaleźć. To jest modlitwa Maryi, radość Maryi, Maryja jest radosna. Dziś wieczorem spowiadałem, spacerowałem wokół kościoła, patrząc na twarze ludzi. I powiedziałem do siostry zakonnej, jesteśmy smutni, pochmurni, a za dwa dni jest Boże Narodzenie, kiedy powinniśmy się radować. My, chrześcijanie, powinniśmy emanować radością. Powinniśmy, tylko uśmiechając się, być dla siebie Ewangelią. Czasami nic nie musisz mówić, tylko się uśmiechnij. Nie musisz skierować do mnie ani jednego słowa, tylko się uśmiechnij. Większą wartość ma dla mnie w ciągu dnia jeden uśmiech niż cokolwiek innego. Dziś nie ma ludzi, którzy się śmieją, którzy są radośni. Dlatego Matka Boża od razu śpiewa, widząc Elżbietę. Nie ma tu na początku jakiejś rozmowy, lecz wielbi dusza moja Pana. Maryja się raduje, ja się raduję, że tu jestem, że niosę Ci Jezusa. Dlatego radość jest największym orężem, jakie powinniśmy mieć my, chrześcijanie. Dlatego wy, którzy czekacie tam do spowiedzi, bądźcie radośni.
Se.
Uśmiechnijcie się.
Mrki.
Nie bądźcie pochmurni.
Kako sam?
Patrz na to inaczej. Za chwilę wejdę do konfesjonału i zostawię tu wszystkie swoje grzechy, jakże jestem szczęśliwy. Jak bardzo jestem szczęśliwy, bo przyjechałem do Medjugorja i wreszcie mogę się wyspowiadać. Nie mogłem przez rok, bo były obostrzenia. Dystans to jest swego rodzaju usprawiedliwienie, ale dziś wieczorem będę szczęśliwy, bo nie pozwolę na to, żeby moje Boże Narodzenie minęło. W tym roku były różne rzeczy. Myślę, że nie istnieje rodzina, która kogoś by w tym roku nie straciła. Nie istnieje. W bliższej czy też dalszej rodzinie ktoś ci zmarł. I nie mamy prawa na to, by być smutni. Potrzebujemy tego Bożego Narodzenia. Musimy być radośni, tak jak Maryja, bez pytania. Jestem radosny, dlatego że Jezus jest tutaj. Jezu, jestem radosny, bo Ty przychodzisz. Przychodzisz na moje ręce. Bo mówiłem o tym w Čitluku, teraz powtórzę. Biskup z kapitanem, z kapitanem podróżował przez morze i wielka burza. Statek się kołysze. I biskup pyta, w jakim jesteśmy stanie? I kapitan odpowiedział, teraz jesteśmy w rękach Boga, jest tak wielka niepogoda. Biskup mówi, czy aż do tego doszło? Czy do tego doszło? To my, chrześcijanie, my przez całe życie mówimy i chcemy powiedzieć, och, gdyby mógł być w rękach Boga. Marzymy o tym. Chcemy iść do raju, by tylko znaleźć się w rękach, w objęciach Boga. I teraz, gdy jest takie wielkie niebezpieczeństwo na świecie, kiedy właśnie potrzebujesz Jezusa, teraz powiedz, Jezu, chcę w Twoje ręce. Ucieka Ci całe życie, sport, telewizja, podróże. Wszystko to teraz zniknęło, nie ma już sportu, telewizji, podróży. I w końcu nie mogę już Ci uciec, nie mogę przejechać z województwa do województwa, nie mogę odwiedzić rodziny, nie mogę iść do kawiarni, nigdzie nie mogę, jestem w domu, więc Jezu, teraz, gdy nie mogę nigdzie, dziękuję Ci, bo teraz mogę oddać się w Twoje ręce. I nie bójcie się życia, nie bójcie się radości. My wszyscy mówimy, ten świat jest nijaki, mrok, depresja, tabletki na depresję. Wszyscy są smutni, a Bóg przychodzi. Bóg przychodzi w nasze ręce. Teraz odwrotna logika. My chcieliśmy w ręce Boga, a teraz w to Boże Narodzenie Bóg przychodzi w nasze ręce. Jezu, czy Ty masz jakieś lepsze miejsce teraz niż ziemia? Co Cię przyciąga właśnie teraz na tę ziemię, kiedy panuje COVID, kiedy jest ta plaga, kiedy jesteśmy nieszczęśliwi, w depresji?
Zemlju, u moju
Jezu, dlaczego przychodzisz na tę ziemię, do mojej rodziny? Dlaczego właśnie przychodzisz w moje ręce? A Jezus odpowiada, bo Cię kocham. Bóg nie zrezygnował. Bóg nigdy nie objawił się nikomu, mówiąc, w tym roku nie przychodzę na ziemię. W tym roku nie przyjdę, bo jest dystans. Nie, ja przychodzę, jestem Emanuel, Bóg z wami. Jestem Bogiem bliskim. Nic nie może mi przeszkodzić w tym, abym przyszedł, bo Maryja mnie przyjmuje, a poprzez Maryję przychodzę do was wszystkich. I kiedy cały świat by mnie nie przyjął, ja znowu bym przyszedł na ziemię, bo Maryja mnie przyjęła. Przyszedłbym z powodu tej niewiasty, z powodu Maryi. I teraz odpowiedź. Kto miłuje Maryję, przyjmuje Jezusa, akceptuje Go. Chrześcijaństwo jest proste. Chrześcijaństwo jest miłością, jaką odczuwasz w rodzinie. Do Maryi powiedz swobodnie, mamo, moja mamo Maryjo, potrzebuję Cię. Do Jezusa powiesz, mój przyjacielu.
Moj prijatelj, jesi božanstvo, jesi
Ty jesteś moim przyjacielem, jesteś boskością, Bogiem, Bogiem i człowiekiem, ale Ty jesteś dzieciątkiem w moich rękach za dwa dni. Byłem kiedyś na Podbrdo. Rozmawiałem z pewną kobietą, myślę, że nie będzie mi miała za złe, że to opowiem. Powiedziała, pięknie mówisz, ale czy żyjesz tym, co mówisz?
Ja
I zaskoczyło mnie to. Dało mi do myślenia. Najpierw pomyślałem, jak ciężko jest coś mówić, a coś robić i nie lubić tego. Na przykład nie lubisz kafelek, a musisz je sprzedawać. Nie lubisz być przy kasie, żeby kasować, a musisz. Musisz sprzedać auto, pracujesz w jakimś salonie samochodowym, a nie lubisz samochodów. To jest piekło. Piekłem jest, jeżeli musisz coś do innych mówić, musisz im to sprzedać, czy też opowiedzieć, a tego nie lubisz. Gdybym był e, wtedy mądry, gdyby mi to przyszło do głowy, powiedziałbym, nie żyję tym, bo dlaczego jakiś nacisk? Czym powinienem żyć? Czym ty powinieneś żyć? Chrześcijaństwo nie jest moralnością. Jezus nie posłał mnie na ziemię, abym był doskonałym robotem. Ja nie muszę niczego zrobić na tej ziemi, tylko przyjąć miłość Bożą. Co czyni Maryja? My możemy teraz zadać Matce Bożej pytanie. Ona dziś, gdy śpiewa, wielbi. Maryjo, co ty uczyniłaś w swoim życiu? Nic.
Ti puna
Pozwoliłam, aby Bóg mnie kochał. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, to wszystko jest, to jest wszystko łaska Boża. Matka Boża mówi, rozproszył pyszniących się, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Ja nic nie mogę, to wszystko jest łaska Boża. Święty Ludwik powiedział, Maryja miała tylko jedno pragnienie, gdy objawił jej się anioł, Alma Mater, chce być ukryta. Okej, niech Jezus przyjdzie do mego ciała, ja się na to zgadzam, przyjmuję Boga, ale Jezu, Boże, uczyń mnie ukrytą do końca życia. Ostatecznie ona i w Ewangeliach jest ukryta. O Maryi tak niewiele wiemy z Ewangelii. Jedynie Łukasz, który opisywał dzieciństwo Jezusa, który z nią rozmawiał, on mało o tym mówi, jak Jezus się zgubił, ucieczka do Egiptu i tak dalej, ale Maryi jest niewiele w Ewangelii, ona jest ukryta. I tak jak jest ukryta w Ewangelii, tak była ukryta przez całe życie. Maryja nie ma projektu swego życia, nie studiowała, nie posługiwała się pięcioma językami, być może tylko starym aramejskim. Maryja ma też jedną matkę, jednego ojca. Nie ma nic. Przez całe życie błądzi, ucieka. Nazaret, Betlejem, Egipt. Mam Jezusa i mówi, to jest cel mego życia. Ja mam Jezusa i nie potrzebuję o niczym innym dawać świadectwa. Jezus jest obecny w moim życiu. A my dziś jedni od drugich szukamy moralnych wertykali, jakichś wzorów. Pewien człowiek mówi, rozczarowałem się nim. Dobrze, niech się rozczarowałeś. Dlaczego z człowieka czynisz bóstwo? A czy rozczarował cię Bóg? Mm, nie. Czy kiedykolwiek spojrzałeś na swego Boga? Nie patrz na ludzi.
Da budu tvoji
Ludzie nie są stworzeni, aby być twoimi bogami.
Nisam našao idealnog čovjeka, razočarao sam se u njega, u njega, u njega.
Dlatego ludzie biegają od ludzi do ludzi i mówią, proszę księdza, rozczarowałem się, nie znalazłem idealnego człowieka. To normalne, bo my jesteśmy ludźmi. Potrzebujemy Boga, ale Bóg nigdy cię nie rozczaruje, nigdy. Ani Matka Boża, nigdy. Dlatego na nich powinieneś patrzeć. Teraz, gdy przyjdzie Boże Narodzenie, im oddaj swoje życie i powiedz, moje życie należy do was. Jezu, ja nie mam nic innego w tym życiu, oprócz tego, żebyś mnie kochał i swoje życie daję Matce Bożej. I nikt nie może być sam podczas świąt Bożego Narodzenia. Jezus przychodzi do każdej rodziny. I co jest interesujące, Bóg przychodzi jako dziecko. To znaczy, nie ma Mowy. Nie ma wymądrzania się. Bierzesz go tylko w ramiona i kołyszesz, aby go uspać, aby zasnął. Jezus przyszedł jako dziecko, abyś nie zadawał mu pytań. Weź niemowlę miesięczne i zapytaj, jak,
Već je beba
jak kręcą się gwiazdy. To niemowlę w ogóle nie obchodzi. Popełniłeś błąd, masz inne pytanie. Nie bądźcie skomplikowani, potrzebna jest miłość, a nie mózg. Potrzebne jest serce, a nie rozum. Tu w Medziugorju. Co tu jest inne? To, że Matka Boża jest blisko. Ktokolwiek straci matkę rodzoną, tu może ją znaleźć.
zamjena za svaku osobu koju si izgubio.
Tutaj jest zamiana za każdą osobę, którą straciłeś. Nie zawsze konkretne miejsce jako Medjugorje, lecz Maryja. My mamy wszystko, niczego nie tracimy, my tylko nie widzimy, że mamy. Niczego nie tracimy. Jakie mamy, jaką mamy zamianę za przyjaciela Jezusa, matkę biologiczną, Ojca, Maryję? I masz wszystko, masz wszystko i wszystko cię rozumie. I dlatego w te święta bądź radosny, bądź radosny,
Ništa
bo zawstydzą cię niektórzy ludzie, którzy nie mają nic, a są radośni, którzy przychodzą do konfesjonału i nie mają może ręki albo nogi, ale mają radość na twarzy.
i dalje smije.
Krzyż na krzyżu.
Treba češće ljudi u život koji će te postidjeti.
Często potrzebujesz ludzi, którzy cię zawstydzą, którzy powiedzą: powróć do prostoty życia, bądź szczęśliwy. Porzuć grzech, żyj w spokoju. I to jest twoje prawdziwe szczęście. Nie ma pokoju. Nie ma pokoju w twojej duszy, dopóki grzeszysz. Nie ma. Nie ma człowieka, który z grzechem jest szczęśliwy. I kto ma pokój i kto chce Boga za swego ojca, Maryję za matkę, ten człowiek zawsze będzie miał pokój, radość i szczęście. Bardziej opłaca się żyć w pokoju i dobrze umrzeć, niż w grzechu żyć przez tysiąc lat. Grzech cię kara. Dlatego Matka Boża przez cały czas mówi tutaj: nawróćcie się. A co znaczy nawrócić się?
Zwróć się do mnie. Zwróć się do mnie. Nie idź sam przez życie. Matka Boża wie, czym jest życie. Ona nie jest daleka. Ojciec Iwan Dugandzić powiedział kiedyś w, w homilii, ona jest niewiastą z przyszłości. Tak, ona przychodzi i mówi teraz nam, dzieci, ja wiem, dokąd idziecie, ale to jest ta niewiasta, która była właśnie w tym czasie. Myślę, że na zewnątrz jest zimno, teraz minus dwa stopnie i Maryja czuła to zimno, ten chłód. Poczuła ucieczkę do Egiptu, powrót. Otwórzcie mi drzwi, abym mogła porodzić. Nie ma miejsca dla ciebie w Betlejem. Nie możemy zarzucić Maryi, że została uchroniona. Nie możemy zarzucić Maryi, że jest elitą. Nie możemy jej zarzucić, Maryjo, tobie było łatwo.
Žena Boga.
Ale to jest niewiasta Boga Jezusa, Boga człowieka. Nie wymagała żadnego cudu. To jest niewiasta, która nie wymagała żadnego cudu. Ona jedyna tak bliska Jezusowi nigdy nie powiedziała: Jezu, uczyń dla mnie cud. Pierwszy cud w Kanie Galilejskiej był dla nich, dla pary młodej, aby nie poczuli wstydu, nie mają wina. Dla niej ważne było, dla niej cudem było, że kocha Jezusa i to był jej jedyny cud. I zawsze go podziwiała. Matka Boża nie ma innego przywileju. Boże mój, nie mogę szukać innego cudu od tego, że dałeś mi Boga, Jezusa w ramiona. Byłoby śmieszne, gdyby Maryja po takim cudzie wymagała innych cudów. Nie ma innych cudów dla niej, to jest cud życia. Bóg stał się moim dzieckiem, a ja jestem Jego matką.
Svi mi možemo biti ovo.
A my wszyscy w te święta Bożego Narodzenia możemy być Maryją i przyjąć Boga w ramiona. I tak jak mówi kardynał Puljić, podnieś głowę. Głowa do góry. Jeśli ty zrezygnujesz z siebie, kto będzie żył w tobie? I ci, którzy przybyli dziś wieczorem tu do spowiedzi, musieli sami siebie tu przyprowadzić. Nie ma zranionych, tak jak podczas wojny, że ktoś przyjdzie po ciebie i przyniesie cię na ramionach, ratując cię. Jeśli chodzi o duszę, sam siebie musisz doprowadzić do Boga. Musisz wziąć siebie zranionego, zanieść tam i powiedzieć: Jezu, zawierzam ci siebie zranionego. I kto w przyszłości zapyta cię o twoją duszę? Widzę w naszym narodzie, matka pyta cię, synu, czy się wyspowiadałeś? Matka zadaje ci to jedyne pytanie.
deset posto.
Ojciec, żeby cię o to zapytał, dziesięć procent, ewentualnie babcia. Ale gdy nie będzie już mamy, nie będzie babci, kto powie ci, synu, czy się wyspowiadałeś? Kto cię upomni, żebyś powrócił do życia? Kto kiedykolwiek zada pytanie o twojej duszy? Jak ma się twoja dusza, w jakim jest stanie? U nas w Hercegowinie zawsze mówi się, jak się masz, co słychać? Jaka jest twoja dusza? Jak się ma twoja dusza? To jest główne pytanie i Matka Boża przez cały czas nam to mówi. Aniołowie moi, jak ma się wasza dusza? Synu, córko, jak ma się twoja dusza? Boli mnie dusza z powodu twojej duszy. Ja przyszłam tylko z powodu duszy, bo to życie, łez dolina jest niczym, każdy krzyż, przez który przejdziesz, jest niczym wobec wieczności, która na ciebie czeka. I to jest prawda życia. Wszystko mogę wycierpieć, ale by być z Tobą, Maryjo, i z Tobą, Jezu, w niebie, w jedności Trójcy Przenajświętszej. Na ziemi nie ma nic trudnego, jeśli wiem, kim jest, czym jest wieczność. Czas ucieka.
Dođu.
Mówił Jan Paweł drugi. Niech spotkają mnie wszystkie krzyże. Wezbrany potok nie ma znaczenia. Czas ucieka, ale wieczność czeka. Nie ma krzyża, którego nie przyjąłbym dla wieczności. Dlatego nie ma strachu, nie ma lęku, głowa do góry. Dajcie nam krzyże. Dajcie nam jakikolwiek chcecie krzyż, prześladujcie nas, zamknijcie nam kościoły. Znajdziemy sposób. Nie ma tego sposobu, na który nie odpowiedziało chrześcijaństwo przez dwa tysiące lat. Od areny, bestie, faszyzmu, komunizmu. Nie ma tego, na co by chrześcijaństwo nie odpowiedziało. Dwa tysiące lat bramy piekielne nigdy go nie przemogą. Szatan może stanąć na dwóch tylnych nogach, może się cały świat odwrócić. Matka Boża powiedziała, że ma- szatan zbiera żniwo dusz. Ale Matka Boża mówi, moje serce zwycięży, ja zatriumfuję, Bóg będzie wysławiony. Dlatego Bóg wybiera matkę, niewiastę. Wiecie, że w Starym Testamencie poniżające było pozdrowić kobietę. Mężczyźni się zbierali, a kobieta z boku. A co czyni Bóg? Bądź pozdrowiona, Maryjo. To nie tylko poniżenie dla mężczyzn, uderzenie na zło szatana. Bóg pozdrawia Maryję i chce na ten świat przyjść poprzez niewiastę. Papież Franciszek mówi, Jaki cud! Bóg pozdrawia niewiastę i ta niewiasta mówi: dam ci wszystko, podaj mi rękę. Weź obraz swojej matki w rodzinie i wszystko będzie dla ciebie jasne. Gdy wyszedłeś na miasto, czy mama spała, czy też czekała? Czekała. Czy minął choćby jeden dzień w twoim życiu, że mama do ciebie nie zadzwoniła, a studiowałeś w Zagrzebiu, w Splicie? Nie. Czy minęła choćby jedna chwila, że mama cię zobaczy i powie: czemu jesteś taki, czemu jesteś zmartwiony? Nie. A Matka Boża czyni to o tysiąc razy bardziej. Ona cię czuje tak jak nikt. Dlatego w to Boże Narodzenie nie musisz nic, tylko powiedz: jestem wasz, oddaję się w wasze ręce. Boże, Ty przychodzisz w moje ręce, ale ja wręczam się w Twoje. I to będą najszczęśliwsze święta Bożego Narodzenia, od kiedy jestem na ziemi, bo Bóg przyjdzie do mego serca, a ja Go przyjmę. Amen. Wdzięczni Bogu za zbawienie, wielbijmy Boga z Maryją, mówiąc wspólnie: wielbi dusza moja Pana.